Cześć, witajcie na pierwszym treningu domowym z Dragonem.
Cześć Dragony.
Rozpoczynamy cykl w dniu dzisiejszym, pierwszy trening. Już dzisiaj, sobota, zaczynamy. Mam nadzieję, że jesteście w domu ze swoimi bliskimi i możecie rozpocząć trening. Podczas treningu potrzebujecie troszeczkę miejsca oraz pas. Pas do judo lub skakankę czy jakiś inny sznurek.
Słuchajcie, każdy trening oczywiście zaczynamy od rozgrzeweczki, także ja dzisiaj będę trenerem mojego brata, trenera Maćka Cząstki. Robimy sobie 15 pajacyków zwykłych. Za chwilę przejdziemy do pajacyków równoległych. Również wykonujemy 15. Początkowa rozgrzewka jest po to tylko, żeby zwiększyć naszą temperaturę ciała i przygotować się do treningu. Później pajacyki ruskie po skosie, spróbujcie sobie, jak Wam pójdzie. Jeśli jesteście z bratem, siostrą, z mamą, to oczywiście ćwiczycie razem. Dwie osoby muszą być rozgrzane. Później wykonujemy rozgrzewanie główki, góra, dół, obszerne ruchy. Wszystkiego róbmy dzisiaj sobie po 10. Kolejno prawo, lewo, na boki od ucha do ucha.
9, 10. Ruch odwodzenia barku w tył. 8, 9, 10 i w przód.
Jak macie i w przód, możecie sobie jakąś fajną muzyczkę puścić. Też jeszcze zrobimy wyskok ręce w przód. Obszernie, wysoko skaczemy.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 powtórzeń. Kolejno 10 razy wyskok ręce w tył.
Raz, dwa, trzy, 8, 9, 10.
Stajemy na przemian. Prawa, lewa, rączki wyprostowane, obszerne wymachy w przód, później obszerne wymachy w tył. Możecie sobie spróbować takie bardziej ćwiczenie koordynacyjne. Kolejno 10 wymachów w prawa, w przód, lewa, w tył, prawa, w przód, lewa, w tył. Też 10 powtórzeń.
Tu może pewnie będzie trochę śmiechu. Może dziecko będzie umiało, rodzic niekoniecznie.
Później zatrzymujemy i staramy się wykonać ćwiczenie odwrotnie. Prawa w tył, lewa w przód. Jestem ciekaw, jak Wam to pójdzie. Jak będziecie mieć fajny filmik, poćwiczcie sobie i wyślijcie, pokażcie nam, jak Wam to pójdzie.
Nagrywajcie się, róbcie filmiki, bądźmy w tym czasie razem. Wysyłajcie zdjęcia, komentujcie. Będzie trochę ćwiczeń, będzie trochę zabawy. Mam nadzieję, że będzie też w tych dniach trochę weselej.
I jedziemy. Krążenia przed ramion, w jedną, w drugą stronę po 10. Później rozgrzejemy jeszcze staw skokowy, nadgarstki.
Paluchy u nóg, nadgarstki, palce u dłoni.
Oczywiście jak macie zimną podłogę, to mam nadzieję, że ćwiczycie w skarpetkach, najlepiej z antypoślizgiem lub nawet w jakimś obuwiu szkolnym. Bioderka 10 razy w jedną stronę, obszerne wymachy 10 razy w drugą. Stańcie sobie luźno, w lekkim rozkroku na szerokość barków.
Głowę staramy się trzymać w jednym miejscu. I w drugą. Raz, dwa. Będziemy się starali Wam rozgrzewkę codziennie prezentować inną. Dzisiaj zaczynamy od takiej rozgrzewki klasycznej, którą znacie.
Staniemy sobie szeroko na nogach, zrobimy sobie skrętoskłony. Po skosie prawa dłoń idzie do lewej stopy, lewa dłoń do prawej stopy.
I zaczynamy od przysiadu. Pamiętajcie, żeby cała stopa znajdowała się na powierzchni, na podłodze, na dywanie. Kolana nie wychodziły poza palce od stóp. I wykonujemy przysiad. Raz, dwa, trzy,
Proste plecy, patrzymy przez siebie, stopy przede wszystkim nie skierowane jak kaczki na zewnątrz, tylko kąt lekko rozwarty między 12 a 15 stopni.
10.
Ok. I teraz weźmy nasz pas.
Pas dzisiaj nam posłuży jako skakanka, także jeśli naprawdę nie macie pasa, bo zapomnieliście z szatni, czy jeszcze po prostu nie macie, bo jesteście w grupach jeszcze początkujących, no to weźcie sobie skakankę, czy cokolwiek innego, co Wam się przyda do skoku.
Spróbujcie wykonać 3 serie po 20, 20 powtórzeń. Złapać kilka wdechów, wydechów, wykonać kolejne 20 powtórzeń. Możecie robić na zmianę. Dziecko wykonuje 20 powtórzeń, rodzic albo do pierwszej skuchy, czyli zobaczymy, komu lepiej idzie, mamie, tacie, bratu, siostrze.
To teraz się zamienimy, żeby było weselej.
Oczywiście to, o, sobiutko.
Pamiętajcie, że to ma być wszystko na wesoło, na śmiesznie, także mamy nadzieję, że się dobrze uczycie.
O.
W tej chwili odrabiacie lekcje, zaległości, jakie ktoś ma z matematyki językowej, z biologii. Wszystko nadrabiajcie, jest na to czas, ale o treningach nie zapominamy i będziemy ćwiczyć codziennie, od dzisiaj.
Jak zrobiliście 3 serie po 20, spróbujcie sobie może w tył, podskoki jak wam pójdą. Dawno nie robiłem, szczególnie na pasie, ale za raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Sprawdźcie oczywiście wysokość waszego mieszkania, później będziecie uderzać czasem w sufit.
Ja mam 8 za pierwszy raz.
Czyli mam 8, żeby pokonać trenera Dominika. Zobaczymy, jak nam pójdzie. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Brawo!
Myślę, że ten wynik jest tutaj akurat przypadkiem, ale sami widzicie, ja się nie rozgrzewałem, ten Maciek się rozgrzewał i od razu mu lepiej idzie, także rozgrzewka jest bardzo, bardzo ważna. Jak zrobimy sobie już skakankę, postarajcie się złożyć pas w ten sposób i zróbcie sobie jeszcze przy napiętym brzuszku w ten sposób przekładamy sobie pas Za plecy, wyprostowane rączki, bardzo fajne ćwiczenie. 10 powtórzeń. Złapcie sobie pas ciut wężej. Zróbcie sobie kolejne 10 powtórzeń. W ten sposób, spokojnie, z uśmiechem. To ma być teraz czas taki dla nas rodzinny, wyciszenia.
Wyciszenia.
I
Pamiętajcie, że jeśli mielibyście jakiś problem, niedługo zbliżają się egzaminy na pasy, na kolejne Q, jak będziecie mieli jakiś problem z daną techniką, to będziemy Wam prezentować. Czy to rzuty, trzymania, czy może pady, może ktoś będzie chciał, żeby pokazać mu, jak się wiąże pas do judo. Na to wszystko czekamy na Was w komentarzach.
dokładnie, pokażę wam, jak się wiąże pasy, jak wyglądają pady trzymania. Mamy tutaj kawałek maty, także możemy nawet i porzucać. Jak już zrobiliśmy przekładania pasem, połóżcie sobie pas w ten sposób i wykonajcie w każdym kierunku po 30 skoków. Nawet możemy z właśnie zademonstrować razem, jak macie jeden pas w domu, to synchroniczne skoki. Jak macie drugi pas, to nawet cała rodzina jest w stanie się tutaj zmieścić i wykonujemy nóżki na szerokość bioderek.
Pierwsza seria, 30 powtórzeń, tak?
Pierwsza seria, 30 powtórzeń do przodu, do tyłu. Raz. Starajcie się skakać równo. Nie zapomnijcie o oddechu. Oddychamy sobie. Liczysz, trenerze?
6, 7, 8, 9, dyszka. Raz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
I ostatnia dziesiątka. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Dobrze, słuchajcie, teraz odwracamy się 90 stopni i jedziemy boczkiem. Też 30 powtórzeń. Hop. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Zachęcamy do tego, żeby w rodzinie też liczyła. Raz siostra, raz brat, raz mama, raz tata, czy kto będzie akurat w tym czasie w domu.
Znowu 90 stopni. Jedziemy kolejne 30 powtórzeń. 2, 3,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Dobra. I ostatnia seryjka. Znowu przekręcamy się 90 stopni.
Teraz będziemy tyłem do Was, ale tylko na chwilę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Możecie liczyć w różnych językach, po japońsku, rosyjsku, angielsku, niemiecku.
O właśnie, nauki. Nauka teraz będzie. To może teraz 10 po japońsku. Jakie ćwiczenie następne, trenerze?
Teraz bierzemy pas, robimy z niego kółeczko, okrąg. Tak. W ten sposób. I słuchajcie, postaramy się wykonać 20 razy każda osoba, która teraz ćwiczy. Stajemy szeroko przed pasem, do środka wskakujemy wąsko, wyskakujemy szeroko. Hop, hop i powracamy. Hop, hop. Proszę, trenerze.
Uwaga, start!
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2,
Zapomniałem, że nie ma przerwy.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ja myślę, panie trenerze, że rozgrzewka jest już zakończona.
A miało być po japońsku tyle.
Jak na pierwszy trening to będziemy zwiększać intensywność treningu z dnia na dzień. Ale wydaje mi się, że dzisiaj rozgrzewka.
Ale nie, dzisiaj myślę, że to będzie takie, po pierwsze, że to jest nasz pierwszy trening. Zrobimy tą rozgrzewkę, przejdziemy płynnie w trening. Czyli pierwsza część treningu będzie kondycyjna. Jak widać po trenerze Maćku bardziej niż po mnie. Jest ona kondycyjna. A później po prostu zakończymy, zrobimy sobie 4 ćwiczonka siłowe w parach, czy tam wytrzymałościowo-siłowe w parach. A jeszcze przejdźmy sobie, jak mamy ten pas, dalej z pasem. Miało być po japońsku, ten Maciek liczy, ja teraz pokażę ćwiczonko. Będziemy starać się na lewej nodze, póki co, skok, wyskok do tyłu, dobrze? Czyli
Uwaga, chodźmy! Raz, idź, ni, san, si, go, roku, shichi, hachi, kyu, ju.
i to samo, żeby było nasze ciało symetrycznie rozwijane, robimy na drugiej nodze.
Idź, ni, san, si, go, roku, shichi, hachi, kyu, ju.
Ok. Jak już to mamy, jedna i druga osoba zrobiła. Będziemy wykonywać teraz bokiem. Czyli stajemy bokiem do naszego tutaj kółeczka i będziemy wykonywać hop, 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 hop.
Raz,
Tak? No i zrobię sobie pierwszą seryjkę 10 powtórzeń.
dwa, trzy,
Jak ktoś się chwieje, może chwilę poczekać.
cztery,
Staramy się drugą nogą nie dotknąć.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz jedną serię wykonam ja.
Druga nóżka. Ja robię na lewej, Maciek zrobi na prawej.
3, 4,
5.
5,
Wystarczy 10, tak?
10.
Dobrze, i słuchajcie, teraz zrobimy sobie, możemy zrobić, tak już bez pasa.
No tak, bez pasa.
Przejdźmy do treningu.
Przechodzimy do ćwiczeń wytrzymałościowo-siłowych. Będziemy w parach. Pamiętajcie, uważajcie, na jakim podłożu będziecie ćwiczyć, żebyście czasami sąsiedzi nie myśleli na dole z mieszkania pod wami, że coś się u was dzieje. Dlatego zabezpieczcie teren wokół siebie. Jeśli będzie coś zagrażające waszym ćwiczeniom wam, no to po prostu zmieńcie sobie ćwiczenie troszeczkę niżej. Jak my będziemy na przykład w pozycji obronnej na czworaka, no to wy się połóżcie niżej, na brzuchu. No ale to zaraz zobaczycie.
Dokładnie, nie wiemy, kto jest teraz przed nami. Jeśli są zawodnicy starsi, bardziej zaawansowani, mogą sobie nawet krzesło położyć. Jeśli ktoś jest początkujący, może wystawić tylko na przykład nóżkę tutaj do przeskakiwania. Także spokojnie. Spokojnie. Wariant pierwszy. Jesteśmy w ten sposób i pierwsza osoba wykonuje przeskok, odwraca się, przeskok, odwraca się. Tak jak mówiłem, dzisiaj robimy wszystko po 10.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
No.
Jeśli ktoś chce sobie zwiększyć troszeczkę intensywność tego ćwiczenia, no to podnosi po prostu partnera, czy tam jakiś inny przedmiot wyżej.
Tak, może być w ten sposób, może być jeszcze wyprostowany, ale powiedzmy, że w ten sposób też 10 razy. Starajcie się przede wszystkim nie skakać z nogi na nogę, tylko z dwóch nóg wybić się jednocześnie. Można sobie pomóc rączkami w tył. Hop, przeskoczyć, odwracamy się, hop, przeskakujemy, hop, przeskakujemy, hop.
To ćwiczenie też wykonuje druga osoba 10 razy. 9, 10.
Słuchajcie, pierwsze ćwiczonko obwodu zaliczone. Dzisiaj mamy trening składający się z 4 ćwiczeń. To było pierwsze, teraz pokażemy drugie. I zakończony pierwszy obwodzik. Ile tych obwodów zależy od waszej tutaj wytrzymałości, waszego przygotowania.
Najmniejsi może zrobią tylko jeden, od tego zaczną.
Najmniejsi niech zrobią sobie jeden, od tego zaczną. Mamy troszeczkę czasu, codziennie będzie coś nowego. Osoby, które już są w formie, są w gazie, to proponujemy, że to było 3, nawet 5, 3 do 5 obwodów też wam starczy.
Najstarsze grupy koniecznie.
Zobaczymy, dajcie znać, jak będziecie się czuć następnego dnia.
Kolejnym ćwiczeniem jest pompka, przybicie piątki, piątki, kolejna pompka. Z racji, że nie jesteśmy zwolennikami tego, żeby wykonywać wiele powtórzeń byle jak, zademonstrujemy Wam 5 pompek z dwoma piąteczkami. Potem robimy przerwę, przechodzimy do kolejnego ćwiczenia, tak? Czyli naprzeciwko siebie jesteśmy w pozycji pompeczki, nogi na szerokość bioderek, brzuszki mocno, tyłki i pośladki napięte. Robimy zejście w dół, razem hop, prostujemy rączki, przebijamy piątkę, piątkę. To jest jedno powtórzenie. Hop, hop, dwa, hop, trzy, hop, cztery, hop, pięć. Super. Jeśli ktoś jest sam, wykonuje te ćwiczenia przy ścianie. Trener Maciek zademonstruje. To jest ściana. Wykonuje piąteczkę, pompeczkę, przebija piątkę do ściany, hop, hop i
Pamiętajcie, żeby jak najmniej ruszać się na bioderku.
wtedy angażujemy po prostu mocniej mięśnie brzucha.
Teraz przejdziemy do wykroku. Wykroki też możecie robić wspólnie. Bardzo przyjemne ćwiczenie.
Znaczy,
Brat z siostrą, mama z tatą.
dokładnie, schodzimy, jedna nóżka w przód, schodzimy w dół, nie uderzamy oczywiście kolankiem w podłogę. Staram się zachować zasadę najprościej, 90 stopni z przodu, 90 stopni z tyłu. Wyprost, odstawienie nóżki, hop, wyprost, odstawienie nóżki i jedziemy sobie 10 powtórzeń na
Jest atak nogi wykrocznej i powrót do pozycji podstawowej.
10 powtórzeń oczywiście na każdą nóżkę. Staramy się, osoby przede wszystkim, które mają problemy z równowagą, nie dajecie w jednej linii, ponieważ ciężko jest tutaj przytrzymać równowagę. Dajemy lekko nóżkę, hop, po skosie, prostujemy, hop, po skosie. Osoby, które są mocniejsze, mają mocne nogi, mogą nawet wziąć sobie 1,5-litrowe butelki od wody, przytrzymać je nad głową.
Nad głową.
To będą miały dodatkowy tutaj wysiłek. Mamy 10?
Tak. Teraz przechodzimy do ćwiczeń mięśni brzucha.
8.
Myślę, że każdy będzie zadowolony z tego ćwiczenia.
Lato się zbliża, słuchajcie, Człuchów 2020 zbliża się wielkimi krokami. Łapino 2020 też się zbliża, także bądźmy gotowi. Słuchajcie, siadamy sobie naprzeciwko siebie. Jak macie jakąś karimatę, możecie usiąść na karimacie.
Kocyk podłożyć sobie pod pośladki. Jeśli ćwiczycie sami i nie macie z kim poćwiczyć, no to włóżcie sobie stopy na przykład pod szafkę czy pod kanapę, tak żeby było bezpiecznie, a żebyście mieli oparcie.
Jak macie dywan, to oczywiście róbcie to na dywanie. Siadamy, ja siadam trenerowi Maćkowi na Stopy od mi. Kładziemy się równocześnie na plecy i podnosimy równo, przybijamy dziesiątkę, wracamy, przybijamy dziesiątkę, wracamy. Staramy się przede wszystkim nie zadzierać tej głowy w dół, nie zadzieramy głowy w dół, tylko trzymamy tutaj, patrzymy przed siebie.
Patrzymy przed siebie, a jakbyśmy chcieli pod kątem prostym położyć sobie na oczy.
Hop. Hop. Nie bujamy się za dużo, staramy się, żeby ciągnęły nas mięśnie brzucha do góry. Hop. Hop. Jeśli już ktoś nie dał rady, a druga osoba ma siłę, tata czy mama chodzą na siłownię, dziecko może trzymać i kolejne na przykład powtórzenia.
10.
Tacie tutaj kibicować. Dasz radę, tatuś. Jeszcze dwa, jeszcze jedno i przede wszystkim motywacja. Brawo, brawo. Dobra robota. I słuchajcie, te cztery ćwiczonka praktycznie poćwiczyliśmy tutaj tricepsy przy pompeczkach, klatkę piersiową, brzuszek, nóżki. Co jeszcze robimy za ćwiczenie?
No teraz zakończyliśmy te 4 ćwiczenia i teraz zaczynacie sobie powtarzać ten obwód. Czyli te 4 krótkie ćwiczenia powtarzacie sobie 3-4 serie, może ktoś potrzebuje 5. Jeśli ktoś potrzebuje, no to po prostu może sobie też zwiększyć ilość powtórzeń, jak jest w doskonałej dyspozycji. Dzisiaj trening początkujący i teraz przechodzimy do ćwiczeń rozciągających.
Dokładnie. Dobrze, słuchajcie, tylko jeszcze między tymi obwodzikami, czyli tym cyklem ćwiczeń, zróbcie sobie z 2-3 minutki przerwy, weźcie łyczka wody, nie od razu całą szklankę czy całą butelkę, łyczka, dwa łyczki, odstawcie butelkę i przygotujcie się do drugiej i kolejnej serii.
Rozciągamy głowę, przyciągamy ucho do jednego barku, do drugiego. Pamiętajcie, żeby nie przyciągać barku do ucha, tylko ciągnąć uchem do barku w dół, z przodu, plecy proste.
Ćwiczenia rozciągające wykonujemy bardzo powoli, nie naciągamy na siłę, dajmy tej głowie swobodnie opadać w dół, ewentualnie lekko, delikatnie połóżmy na nią rączki.
Patrzymy przed siebie, łokieć zaginamy do tyłu, rączka idzie wzdłuż kręgosłupa.
Rozciągamy ten mięsień, czyli triceps
Policzy sobie swobodnie do 10, druga ręka.
i też swobodnie oddychamy. Głęboki robimy już wdech, głęboki wydech.
Mamy nadzieję, że Wam się trening podobał. Można teraz przy rozciąganiu spojrzeć sobie w kierunku barku, który naciągamy.
Ćwiczeń rozciągających jest mnóstwo, także pokażemy taką podstawę, to co też sami ćwiczyliśmy.
Dzisiaj pokazujemy Wam ćwiczenia, które po prostu znają dzieci.
No bo słuchajcie, rozgrzewamy teraz, znaczy rozciągamy nóżki, głowa leży, przyciągamy lewą nóżkę, przytrzymujemy sobie spokojnie do pół minutki, do 30, patrzymy w sufit, patrzymy, czy w domu wszystkie żarówki świecą.
Drugą nóżkę. Staram się głęboko oddychać. I słuchajcie, jedno bardzo fajne ćwiczenko. W ten sposób jak leżymy, kładziemy się na boczku, kolanko dotyka maty, podłogi, jedna rączka jest na kolanie i w drugą stronę odstawiamy się, zmieścimy się razem. Tak jak wtedy Maciek, jedna nóżka jest do podłogi, nóżkę trzymam. No to jest najważniejsze. A druga niech sobie swobodnie tutaj opada. Ona będzie powoli, powoli tutaj się opadać, mięsień piersiowy będzie puszczał. Patrzymy głową również tutaj do naszej dłoni. Nie ma sensu tutaj klikać gdzieś tam mocno, swobodnie. Jak ktoś tutaj będzie mocno spięty, tak jak trener Maciek, powinien po prostu troszeczkę dłużej sobie w tej pozycji poleżeć i przede wszystkim głęboki wdech. Przytrzymanie z 4 sekundy, niech potrwa wdech, sekundę przytrzymania, bardzo powoli przez 4 sekundy wypuszczamy powietrze i sekundę przerwy. Jak zrobimy? Oczywiście robimy ćwiczonko na drugą stronę, nóżka jedna wyprostowana, druga ugięta. Patrzymy w drugą stronę, patrzcie, jak trener Maciek ma wysoko rączkę, a teraz popatrzcie, głęboki wdech trenerze. Zatrzymujemy i powoli wydech, patrzcie, powoli wydech i już rączka idzie, idzie w dół, poszła już pierwsze 5 cm, a to jeszcze jest nic. Jeszcze raz, głęboki wdech. Zatrzymujemy powietrze i powoli wydech. Widzicie, z każdym wydechem już tutaj będzie ta rączka, będzie ten mięsień piersiowy odpuszczał się, ładnie rozciągał. Przede wszystkim dla osób, które długo, dużo siedzą przy biurku, to będzie miało zbawienny wpływ na nasze mięśnie plecków, które też no, są codziennie też narażane.
Dziękujemy Wam za wspólny trening z cyklu Trening domowy z Dragonem. Widzimy się jutro. Najważniejsze, żebyśmy się widywali. Jak nie możemy się widywać na żywo, będziemy się widywać w internecie. Czekamy na komentarze, zdjęcia, filmiki.
Filmiki.
Starajcie się, będziemy mieli razem kontakt. Także starajcie się wrzucać, komentować, lajkować, co tylko wrzucamy, żebyśmy czuli się w tych dniach razem.
Mega za wami tęsknimy, ale słuchajcie, jesteśmy w domu. Jesteśmy w domu, dbamy o siebie, dobrze jemy, nie opychamy się słodyczami, regularne posiłki i poza nauką też poróbcie coś z rodzicami wspólnie, pograjcie w karty, w planszówki, ułóżcie fajne puzzle.
Dziękuję. Pierwszy trening domowy z Dragonem za nami, że będziecie wrzucać filmiki, zdjęcia, komentować. Czujmy się w tych dniach razem. Nie możemy się widywać na żywo, ale będziemy się widywać w internecie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.